Ranny suchar.
Cześć, hej, witajcie, tutaj ranny suchar jest z nami.
Dokładnie, Daniel.
Prosimy o żart.
Pewnie, że dam wam dobry żart. <laughs> Wszystko na luzacku, co nie? <laughs> Jesteśmy na bezludnej wyspie. Jest Niemiec, Polak i Rusek. Nie mieli co jeść, ale oczywiście znaleźli sobie źródełko z wodą pitną. Słodką, nie słoną. Oto Polak wpadł na pomysł taki, że pewnego dnia część ciała trzeba sobie przeznaczać, żeby po prostu zjeść i by było wszystko elegancja Francja. No to wypadło kolej, zrobili zawody, który po prostu z nich przeznacza część ciała. No to wypadło na Niemca. Niemiec, co ty dasz? Przepraszam cię, kolego, na chwilę, bo ja będę pokazywał. Dziękuję ślicznie. Niemiec, co ty dasz? Ja mam takie grube giry od tych McDonaldów i tak dalej. Jak upierdzielicie mi nogę, ubezpieczycie i tak dalej, żebym się nie wykrwawił, będzie elegancko, spoko. No to Polak z Niemcem zabezpieczyli i tak dalej, wszystko, najedli się. Drugiego dnia kolej na Ruska. Rusek, co ty dasz? Ja mam jeszcze ze stali, całe życie pracowałem na roli. Jak upierdzielicie mi rękę, to się na pewno najemy. Okej, no to tak zrobili. Trzeciego dnia kolej na Polaka. Polak, co ty dasz? Ja wam chuje nic nie dam, po jogurciku i do spania. <laughs>
Dzięki, dzięki, dzięki.